Zacznij rozmawiać z kobietą tak, jakbyś do końca nie był nią zainteresowany. O co chodzi? Widzisz, kiedy większość facetów poznaje piękną, atrakcyjną damę, to zaczynają traktować tak jak każdy facet. Prosi jej uwagę, wypisuje do niej setki wiadomości, pragnie się z nią spotykać, próbuje zatrzymać i skupić jej uwagę na sobie. Natomiast to nie działa, bo każdy tak robi. Większość facetów tak postępuje. Zobacz, ilu facetów pisze do kobiet w internecie i niektórzy sami siebie przechodzą już tutaj, wysyłają jakieś przedziwne zdjęcia kobietom tylko po to, żeby zwrócić na siebie uwagę. Natomiast musisz wiedzieć, że atrakcyjna kobieta dostaje tej uwagi ze strony facetów naprawdę bardzo dużo. I ona często nie będzie na coś takiego dobrze reagować, bo bardzo łatwo wyczuje, że ty się zachowujesz jak każdy inny mężczyzna. Więc jest na to jedna dobra rada, która zazwyczaj daje dużo lepsze efekty. Zachowuj się tak, jakbyś jej nie potrzebował do szczęścia. Zachowuj się tak, jak ona by ci nie była potrzebna w życiu. Żartuj z nią, rozmawiaj, uśmiechaj się, ale pokazuj, że zawsze jesteś dla niej niedostępny emocjonalnie, że możesz zniknąć z jej życia, że jakieś nieprzewidywalne okoliczności mogą się wydarzyć. Czasami warto dziewczynie powiedzieć, a co byś zrobiła, jakbyśmy się nie spotkali? A co zrobisz, jak przestanę do ciebie pisać? Wiesz, jedno krótkie pytanie, ale jak ona sobie uzmysłowi, że może cię stracić, że nie będzie kolejnej takiej rozmowy, relacji, uwierz mi, w niej często może się obudzić pożądanie, ponieważ atrakcyjne kobiety czegoś takiego nie doświadczają. To jest ta różnica, którą sobie powinieneś zapamiętać, bo jeśli poznajesz kobietę i twoim celem jest pojawienie się w jej życiu, niestety to nie będzie dobrze zmierzać i w kierunku przyszłości, i w tego, żeby ona zainwestowała w tą relację dużo więcej. Także postaraj się być facetem, który w rzeczywistości potrafi oczarować kobietę swoją charyzmą, poczuciem humoru, ale nigdy nie dawaj siebie w całości. Pozwól jej na to zasłużyć, czyli spotykasz się z nią, świetnie się bawisz, a potem przestajesz pisać. Ona sama musi cię znowu zatrzymać. Musi wysłać te wiadomości. W ten sposób zawsze dużo więcej zyskasz niż wtedy, kiedy to ty dzwonisz, ty próbujesz utrzymać relację i uwierz mi, kobiety tego typu nerwowe napięcie zaczną bardzo szybko wyczuwać i przez to nie będziesz dla niej naprawdę atrakcyjny.
Dlatego tak często ważne jest opanowanie technik rozmowy. Tego, żeby w odpowiedni sposób zabawnie rozmawiać z kobietami, bo kiedy kobieta czuje silne emocje, ona zaczyna te emocje kojarzyć z tobą. I teraz jeśli ty jej zabierasz te emocje, przestajesz z nią pisać, często rezultat jest tego typu, że ona się tego zaczyna domagać, tak? Zaczyna bardziej pytać, co u ciebie. Oczywiście to wszystko trzeba zrobić w umiejętny sposób, bo jeśli przegniesz, bo jeśli za bardzo ją olejesz, zbyt bardzo jej pokażesz, że nie jesteś normalny, tylko chcesz z nią cały czas żartować, ona wyczuje podstęp czy tą sztuczność. Natomiast co do zasady, to podejście zazwyczaj daje dużo lepsze efekty i kobiety angażują się w relacje z facetami, którzy nie próbują im zaimponować i nie próbują skupić zbyt bardzo uwagi kobiety na sobie. Przez takie podejście to kobieta będzie o wiele bardziej się tobą interesować, chętniej, mocniej zwracać uwagę na ciebie, bo będziesz jej się kojarzył z facetem, którego ona sama chce zatrzymać i zdobyć. Oczywiście do tego potrzebna jest świadomość sytuacji, że tak to wygląda, ale też musisz zrozumieć, że warto pracować nad tym luzem wewnętrznym, nad tym, żeby się nie martwić, nie myśleć o kobiecie, z którą się spotykasz, bo jeśli za bardzo ona pochłania twoje myśli, to przede wszystkim często będziesz popełniał te błędy. W dużym skrócie tak to wygląda. Jeśli ty nie potrafisz kontrolować siebie i swoich emocji, to nie będziesz potrafił kontrolować zachowania kobiety i związku. Dlatego, że jeśli wybuchasz złością, jesteś zazdrosny, martwisz się, że ją stracisz i robisz głupie błędy, wypisujesz do niej, w tej sytuacji bardzo często mogą się pojawić tego typu okoliczności, że ona już pisze z innym facetem, czy próbuje randkować z internetu, także uważaj na to i lepiej poznaj siebie. Zacznij bardziej kontrolować swoje emocje. Zacznij bardziej wyważać słowa, które też przecież mogą bardzo emocjonalnie wpłynąć na kobietę, jeśli coś powiesz w sposób, który ją obraża, w sposób, który ją dotyka personalnie, no to w tej sytuacji ona też zacząć może grać ci na nerwach, będzie kapryśnie się zachowywać, a przecież nie chodzi o to, żeby cały czas pracować nad tym, żeby kobietę zdobyć, poderwać, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby ona sama o wiele bardziej zaczęła się angażować w relacje z tobą. I tylko mając takie podejście, że to ty masz poczucie sprawczości, że tak się dzieje, możesz tego typu sytuacje zainicjować, ale tak jak mówię, odetnij się od tych silnych emocji, które ci towarzyszą w relacji z kobietą, bo jeśli za bardzo dajesz się temu pochłonąć, przeżywasz każdy gest kobiety, każde jej słowo, nie potrafisz się do niej uśmiechnąć, pokazać jej, że masz to w dupie, Przegrałeś. I kobieta cię wyczuje być może po pierwszym spotkaniu, być może po miesiącu relacji, ale uwierz, ona sprawdzi cię za pomocą swoich testów, że ty nie jesteś dla niej odpowiedni, tylko za wszelką cenę chcesz skupić jej uwagę na sobie. A w rzeczywistości dużo więcej zyskasz, kiedy nie chcesz tej uwagi skupić, kiedy pokazujesz, że potrafisz pożartować z tego, że wy się już możecie nie spotkać, kiedy jej pokazujesz, że tak naprawdę możecie się już nie zobaczyć, kiedy jej powiesz, a co byś zrobiła, gdybym cię już nie dotknął? Co byś zrobiła, gdybym sobie poznał inną dziewczynę? Wiesz co, jak pewnie teraz to słyszysz, to sobie myślisz, coś takiego mam dziewczynie powiedzieć, przecież ona się wkurzy. No i bardzo dobrze, wyeliminujesz toksyczną kobietę ze swojego życia. Jeśli kobieta jest zbyt zazdrosna, zbyt bardzo próbuje cię podporządkować, nie ma dystansu do tego, co ty mówisz, to też jest niedobrze i warto o tym pamiętać. Natomiast, tak jak mówię, zasadniczo od czasu do czasu, jak sobie tak pożartujesz, to też pokażesz kobiecie, że zawsze możesz sobie poznać lepszą, bardziej atrakcyjną kobietę i w wielu przypadkach spowoduje to, że kobieta sama będzie się chciała tobą bardziej zainteresować, bo wyczuje w tobie charyzmę faceta, który jej się naprawdę podoba. I w rzeczywistości, jeśli zachowujesz się normalnie, normalnie z nimi rozmawiasz, ale od czasu do czasu stosujesz tego typu przytyki słowne na zasadzie możemy się już nie zobaczyć, albo a może dzisiaj to już mnie nie dotykaj, bo się przykleisz. Kobieta, uwierz mi, wyczuje na podstawie energii, że ty jesteś kimś fajnym, bo ty nie musisz niczego udowadniać, rozmawiasz z nią normalnie, ale jednocześnie jej pokazujesz, że kolejnego spotkania może nie być. I to właśnie powoduje, że ona zaczyna o wiele bardziej o tobie myśleć, przez co inwestuje, angażuje w relacje znacznie więcej. Wyciągnij sobie z tego wnioski, bardzo ważne treści, dzięki którym możesz być facetem, który no, przyciągnie y, sam to zainteresowanie kobiety i sprawi, że kobieta się tobą będzie bardziej interesować, że kobieta będzie na ciebie bardziej uwagę zwracać, bo ty nie będziesz jej musiał niczego udowadniać. Tak to właśnie działa. Przemyśl ten temat. Bardzo, bardzo ważna lekcja. Tylko do jutra do północy pakiet siedemnastu kursów. Możesz pobrać siedemdziesiąt procent taniej. Polecam, świetna wiedza. Ponad sto dwadzieścia godzin wiedzy. Pozbądź się problemów z kobietami, a zobacz, jak kobiety same zaczynają się bardziej tobą interesować. Odzyskaj dziewczynę, napraw związek. Wejdź w tego linka i pobierz sobie wszystko jeszcze dużo taniej do jutra. Niestety jutro o północy usuwam tą stronę, także warto się pospieszyć. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Korzystaj, a efekty będą spore.
I sam zauważysz, jak przyciągasz naprawdę uwagę pięknych kobiet zupełnie bez wysiłku. Cała ta wiedza działa i mogę Ci to udowodnić, więc warto coś ze sobą zrobić i już teraz zachowywać się w taki sposób, jak pokazuję w tych materiałach, a uwierz mi, tam znajdziesz o wiele więcej dokładnych instruktaży, jak postępować z kobietami. Polecam, bo jutro kasuję tą stronę o północy, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wejdź tutaj i zainwestuj w swoją przyszłość. Do zobaczenia, cześć.